Cześć, z tej strony Sylwka z ekipy Saunowego Stawu, w której jestem już od prawie czterech lat. Od początku działania. W kilku słowach chcę Ci powiedzieć, dlaczego warto dołączyć do Saunowego Stawu albo kiedy to nie jest miejsce dla Ciebie. Kiedy jestem gdzieś w Polsce na zawodach saunowych czy na wyjazdach, czasami ktoś zadaje pytanie, a gdzie machasz? Gdzie machasz? Czy a Ty machasz w saunowym stawie? Ja mówię, nie macham nigdzie, ja nie jestem machaczem. Saunowy staw to nie jest miejsce machaczy, to nie jest miejsce, do którego wejdziesz, machniesz trzy seanse i jedziesz do domu. E, raczej nie mówimy, że w nim machamy, a raczej po prostu przyjmujemy gości, robimy piękne ceremonie, spędzamy czas z tymi gośćmi e, i przenosimy ich do naszego świata ciepełka, do naszego świata herbala, do naszego świata relaksu, e, łaźni, hamamu, do pięknych ceremonii klasycznych, ale machanie jest na pewno jednym z dodatków, a nie głównym celem bycia saunamistrzem w saunowym stawie. E, Co jest Ci potrzebne, żeby pracować w saunowym stawie? Na pewno ogrom empatii. Musisz po prostu lubić ludzi i chcieć z nimi być, chcieć z nimi rozmawiać. To nie jest sauna na sto osób, do której wchodzisz machnąć seans. To jest miejsce, w którym z każdym gościem zamienisz przynajmniej kilka słów, gdzie mówisz do gości po imieniu, gdzie, mm, gdzie robisz coś naprawdę dla nich, patrząc na gości, czasami odpowiadając na ich pytania, czasami wprowadzając ich dopiero w świat saun. Bardzo dużo zależy od Ciebie, ale musisz mieć w sobie empatię, musisz lubić ludzi, musisz się z nimi dobrze czuć. E, oprócz tego jest to miejsce, w którym, mm, którym szykujemy wszystko sami. E, nie mamy osobnego technicznego, osobnego mm, zespołu do spraw ogrodu i do witania gości i do recepcji. E, jeśli jesteś w saunowym stawie, to dbasz o całokształt. E, więc na pewno mm, bywają jakieś tematy techniczne, e, które trzeba ogarnąć, tematy, mm, coś się rozlało i trzeba to zetrzeć, e, tematy trudne typu muszę odśnieżyć czy coś zagrabić. Ale czy to są minusy? Niekoniecznie, po prostu taka specyfika pracy. Jeżeli mm, poprzednicy mówili o tym, że jest dużo bycia na dworze. Dla mnie to jest ogromny plus, ale tak, w saunowym stawie na pewno spędzasz bardzo wiele godzin na dworze, jesteś aktywny, bo robisz pewnie minimum dziesięć do piętnastu tysięcy kroków e, oraz e, czasami jest zimno, czasami ciepło, jak to warunki atmosferyczne. Dla mnie to ogromny plus, bo w dzisiejszych czasach, kiedy kiśniemy w domach, w pracy, kiedy jesteśmy bardzo dużo w pomieszczeniach i mamy mało aktywności fizycznej, jest to mega plus i dla mnie jest to jeden z największych plusów tej pracy, że, że jestem po prostu aktywna i, i przez to myślę, że zdrowa. E, Pracujemy w zespole, więc na pewno trzeba się umieć dogadać też w zespole i czy to są minusy? No nie jest to samodzielne stanowisko. Czasami trzeba pewne rzeczy ustalać, na pewne rzeczy się nagiąć, coś zmienić, być elastycznym, e, więc no, umiejętność pracy w zespole na pewno będzie e, potrzebna, ale można ją nabyć i się tego nauczyć i wdrożyć. E, na pewno jesteśmy dość życzliwi i, i nie jest, nie ma spiny. To czasami robi się jakiś bałagan, bo jeśli jest nas sporo w ekipie, to nie zawsze wszystko leży na swoim miejscu i, i, i zdarzają się jakieś takie sytuacje, że ktoś czegoś szuka, bo ktoś inny mu schował. Jak to w pracy w zespole. Ale czy to są minusy? Zawsze um, plusy w saunowym wygrywają nad minusami, jak dla mnie, bo inaczej by mnie nie było tyle lat z naszymi gośćmi, z naszą ekipą. E, Myślę, że to jest dobre miejsce do rozwoju, do doskonalenia swoich technik, zarówno machania, ale też pracy z ziołami, z naturą, z masażem, z łaźnią. Spróbuj, rekrutuj, będzie okazja do rozwoju i do spędzenia świetnego czasu w każdej porze roku.